Siemaneczko widzowie, witam was w trzecim odcinku na naszym kanale z serii W W E Universe. I tak jak widzicie na załączonym ob-, obrazku, mamy kolejnego zawodnika. Nasz roster N X T zasilił Shejdae i jestem po prostu pełen podziwu, jak lubicie tą serię i jak będziemy tak dalej szli i co odcinek będziemy dodawać jednego zawodnika, to naprawdę to może wyglądać bardzo, bardzo, bardzo ciekawie. Tak się prezentuje nasz nowy zawodnik. Jest dwudziestym trzecim zawodnikiem w Power Rankingu w N X T. Także zobaczymy, który z naszych zawodników będzie miał pierwszy debiut. Czy Shejdae, czy jednak, y, Atachi doczeka się swojego debiutu na Monday Night Raw, czy może Shejdae na N X T. Ja już tutaj sobie wszystko ustawiłem. Zaraz zobaczymy, czy to się wszystko pozapisywało. Tak, Shejdae jest już dodany, jest już normalnie na liście kontenderów do pana, pasa N X T North American Champion. Także nie ma co zwlekać, będziemy sobie po prostu dalej symulować naszą karierę i zobaczymy, czy w końcu doczekamy się na debiut któregoś z naszych zawodników. Teraz będziemy mieli po prostu takie luźne dwa tygodnie bez gali, a na trzy tygodnie w sumie praktycznie i zaczynamy galę Money in the Bank i to będzie, mi się wydaje, game changer, bo w końcu będziemy mogli zauważyć zmiany pasów, bo jednak, jak wiecie, walizka to jest potężna broń. Także zobaczymy, jak to się rozwinie. Zobaczymy, czy nasi, czy nasi zawodnicy w końcu dostaną jakąś szansę na swoich galach. Zobaczymy, czy na Monday Night Raw nasz pierwszy zawodnik Atachi dostanie swoją szansę, ale tak na razie przeglądam kartę walk. Yy, I tutaj widzę, <laughs> no w ogóle ciekawe zestawienie, Mixed Tag, Bianca Belair, The Miz, Damien Priest i Becky Lynch. Bardzo ciekawe zestawienie. Main event Solo Sikoa z Braunem Strowmanem. Także ciekawe zestawienia. Ale nie widzimy naszego zawodnika, więc po prostu przesymulujemy sobie całe Raw i zobaczymy tylko sobie wyniki. Tu mamy Big Show, tutaj mamy Alex, tu Tomasz Ciapa wygrał, Carmella, Robert Roode, Randy Orton z Chadem Gable, G-, G-, Gablem, Roman Reigns z Dominikiem Mysterio, to raczej była łatwa wygrana dla niego, chociaż czasami zdarzają się niespodzianki. Tutaj widzimy Bianca Belair i The Miz wygrali, no i Braun Strowman wygrał main event. Ale co, przechodzimy do N X T i tutaj mamy szansę na to, że nasz zawodnik się pokaże. Nasz drugi zawodnik Atachi, yy, nie Atachi, tylko... O! Patrzcie! Mamy to? Mamy to! <laughs> Shejdae jest w main evencie N X T. I tak się zastanawiam, mamy drugą minutę filmiku i możemy sobie w sumie przesymulować ten mecz i zobaczyć, jak mu pójdzie. Co wy na to? Tylko pytanie, czy to nie zajmie trochę za dużo odcinka, ale o. Cofnijmy.
Nie chcemy. E... Pytanie, czy możemy sobie tak przesymulować. Zacznijmy show. Tylko pytanie, czy jest opcja, żeby po prostu... A, możemy w taki sposób sobie przesymulować. No ale czy my chcemy to tak w taki sposób symulować, to nie wiem, czymś ten, bo to będziemy musieli przejść po prostu wszystkie walki. I, i ja bym musiał zrobić to w ten sposób. I prze-, musielibyśmy przejść po prostu do, do main eventu, a to zajmie trochę dużo czasu. Nie można sobie tak przesymulować po prostu. Musimy, musielibyśmy widzieć wszystkie wejściówki.
Has his sights set on dominating his opponent tonight.
I pytanie, czy jest opcja... No właśnie. Zakończmy ten mecz. Quitnijmy ten mecz. Cofnijmy i po prostu przesymulujemy całość i zobaczymy po prostu wynik, bo to mi się wydaje, że to po prostu za dużo czasu by zajęło. Ja spróbuję sobie poza odcinkiem zobaczyć, czy da się w ogóle zrobić tak, że po prostu tylko jeden mecz sobie przesymulujemy, no ale niestety, no Shady nie zaliczył swojego debiutu pozytywnie, bo przegrał z Wesem Lee. No niestety, mamy debiut, kończy się on przegraną. Zaraz sobie tą przegraną dopiszemy tutaj do konta, znaczy tego, do konta, do konta Shady'ego. Także no niestety mamy pierwszą przegraną. Już zapisujemy to na bieżąco, żebyśmy po prostu pamiętali. No i co? Przechodzimy do następnego show. No ale main event w pierwszej, w pierwszym tygodniu to mi się wydaje, że jest dobre osiągnięcie. Pomimo przegranej zawsze to jest pokazanie tam jakichś umiejętności i może gdzieś tam w przyszłości walka o pas. Tutaj widzimy, że nie ma żadnego z naszych zawodników jeszcze w SmackDown. Przesymulujemy sobie po prostu całą galę. Zobaczymy sobie tylko wygrane. Tutaj Jeff Hardy z Liv Morgan wygrali w Mixed Tagu. Jinder Mahal z Mattem Hardym. Usos wygrali. Gunther też wygrał. Tutaj mamy Shinsuke Nakamura przegrał z Sheamusem. Roman Reigns dalej niepokonany z Brockiem Lesnarem. O, i Big E się zrewanżował, bo Drew McIntyre ostatnio z nim wygrał, a teraz widzimy rewanż i Big E wygrał. I przechodzimy do następnego Raw. I zobaczymy, czy Atachi w końcu doczeka się swojego debiutu. Tutaj widzimy, że na razie go nie ma. Tutaj też go nie widzimy. No niestety, Atachi dalej nie doczekał się debiutu. A jeszcze sprawdźmy, czy może się nie, nie zmieniło coś. Niestety roster Raw, Raw jest trochę większy, ale widzimy, że Atachi jest dwunasty. dwunasta pozycja w klasyfikacji do pasa Stanów Zjednoczonych, także powinien dostawać te walki, ale nie wiem, dlaczego ich nie dostaje. Po prostu na razie jeszcze nam nie zadebiutował. Symulujemy sobie tutaj Monday Night Raw. I co my tutaj mamy? Bianca Belair wygrywa. Tutaj mamy Carmelę, która wygrywa. <laughs> R-Truth wygrywa z Austinem Theory, to jest ciekawe. C M Punk, tutaj widzimy, też wygrywa z Chadem Gablem. Co my tu mamy? Logan Paul przegrywa. O, może być jakaś walka o pas Tomasa Ciampy, zobaczymy. Brock Lesnar wygrywa z Cody Rhodesem. O, Roman Reigns został pokonany przez Bobby'ego Lashleya. Może być jakaś walka o Undisputed W W E Championship. Zobaczymy. Przejdźmy sobie do następnego eventu N X T. No i zobaczymy, czy Shady dostanie <laughs> drugą walkę. Powiedzmy sobie szczerze, N X T jest trochę mniejsze niż Monday Night Raw, więc mi się wydaje, że on po prostu będzie częściej dostawał te walki, bo roster jest po prostu mniejszy, mają mniej zawodników. O, i tak jak widzimy, mamy tutaj rewanż z Wesem Lee. Zobaczymy, jak tym razem mu pójdzie. Także symulujemy. Cyk i przechodzimy po prostu dalej. Tutaj widzimy, że Axiom wygrał, tutaj Zoey Stark przegrała z Roxaną Perez, Katana Chance wygrała tutaj swój pojedynek. No i niestety Shady zalicza drugą porażkę. No, no cóż, nie jest to udany debiut. Ma na razie zero dwa niestety. Ale no nie poradzimy nic na to. Wes Lee jest po prostu za mocny, ale widzę, że tutaj jest jakiś potężny konflikt między tymi zawodnikami i może w końcu Shady zaliczy swoją wygraną i odegra się tutaj na Wesie Lee. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. A na razie jest dwa razy pokonany. To jeszcze Apollo Crews przegrał w main evencie. No Shady walczy, walczy, ale na razie mu to za dobrze nie idzie. Może w końcu dostanie jakiegoś innego przeciwnika i się odkuje. Zobaczmy kartę walk SmackDown. Tutaj raczej żadnego z naszych zawodników nie będzie na wypożyczeniu nawet. Myślę, że Roman Reigns z Brockiem Lesnarem będzie rewanż i Big E z Drew, Drew McIntyrem znowu powtarzamy walkę. Symulujemy sobie wszystko. Widzimy, że Sheamus wygrywa. Co by to jeszcze mamy? Gunther wygrał z Ricochetem. Ricochet. Liv Morgan i Rick Boogs wygrał z Chrisem Jericho i Charlotte Flair. Ciekawe też zestawienie. Chris Jericho i Charlotte Flair. Roman wygrywa z Brockiem Lesnarem. I tutaj był jakiś swap main eventu, bo Drew McIntyre przegrał <laughs> z Shankiem.
Przejdźmy do następnej gali i zaraz zbliżamy się do Money in the Bank, ale mamy Monday Night Raw i zobaczymy, czy Atachi dostanie w końcu swoją walkę debiutancką i nie, nie dostanie jej jeszcze. Musi jeszcze poczekać na swój debiut, ale to jest dziwne, bo to już są trzy tygodnie i on dalej jeszcze nie dostał swojego debiutu. Wiem, że roster jest duży, ale powinni dać mu przynajmniej szansę na pokazanie się. Tutaj widzimy, Thomas Ciampa wygrywa po raz kolejny z Loganem Paulem i możemy <laughs> mieć walkę o pas na Money in the Bank i możemy zmienić właściciela pasa. Co my tu jeszcze mamy z ciekawszych walk? Randy Orton po raz kolejny wygrywa, Roman Reigns deklasuje znowu Reya Mysterio. O, Cody Rhodes odegrał się na Brocku Lesnarze. Mamy zwycięstwo. I Braun Strowman wygrywa z Damienem Priestem main event. Przechodzimy do N X T i zobaczymy, czy Shady w końcu wygra pojedynek, czy w ogóle będzie. <laughs> Mamy na razie po prostu to są rywale, oni po prostu muszą to zakończyć i do, jak to mówią, do trzech razy sztuka. Zobaczymy, czy Shady'emu się uda. Przesymulujemy sobie N X T. Widzimy, że Katana Chance wygrywa z Gigi Dolin. Tutaj mamy kolejną wygraną Roxanne Perez. I tutaj się chyba coś zmieniło, bo zamiast Shady'ego <laughs> tutaj mamy McDonaghana. Zaraz zobaczymy, co się stało. Tu jest... Możemy to sprawdzić tak sobie. Shady ma jednego wroga. Spadł trochę w power rankingu z dwudziesty drugi, tak mi się wydaje. Nie, current ranking ma szósty, to nie jest tak źle. Ale North American Championship Power Ranking dwudziesty drugi to słabo, do pasa jeszcze daleko. Także nie zaliczę mu ani tej wygranej, ani przegranej, bo tutaj po prostu się zmienił przeciwnik, ale wygra- mi się wydaje, że to będzie wygrana, ale to nie wiem, czy to po prostu była jakaś kontuzja i on wleciał za niego. Ciężko stwierdzić. No i Apollo Crews znowu przegrywa main event. Ale zbliżamy się już powoli do Money in the Bank. Jeszcze SmackDown przed nami. I na tym Money in the Bank symulacji skończymy ten odcinek. Zobaczymy, co tutaj na SmackDown się dzieje. Mamy Gunthera i Ricocheta. Co my tu jeszcze mamy za ciekawe walki? Tutaj mamy Fatal four Way. Też ciekawe zestawienie. O, tutaj też. A main event? A, Drew McIntyre i Big E cały czas sobie walczą. Przesymulujmy. Tutaj Gunther, Ricochet. Tutaj mamy o, Usos dalej miotą w tag teamach.
Co my tu jeszcze mamy ciekawego? Roman Reigns z Sheamusem wygrywa i Drew McIntyre wygrywa pomimo zmiany tutaj przeciwnika. To nie wiem, czy to była jakaś wbitka po prostu, czy o co chodzi, ale przechodzimy. Mamy Money in the Bank. Czy któryś z naszych zawodników <laughs> pojawi się na Money in the Bank w jakiejkolwiek walce? No, mamy Money in the Bank kobiet, kobiet. Kogo my tu mamy? Alexa Bliss, Bianca Belair, Dana Brooke, Rhea Ripley. No, ciekawe zestawienie. Ciekawe, która zawodniczka skończy z walizką. I tak samo, który zawodnik skończy z walizką Money in the Bank. Nie ma tutaj naszego zawodnika żadnego? Nie ma niestety. Drew McIntyre, Big E. Mamy tutaj jeszcze jakieś w ogóle walki o pas, czy nie bardzo? Mamy chyba tylko jedną walkę o pas interkontynentalny. Ricochet z Guntherem. I to tyle. I w sumie dwie walizki. Dobrze, zob-, zobaczmy sobie ten, tę galę i zobaczmy, kto wyjdzie zwycięsko z walizkami, bo to jest w sumie game changer na następne odcinki, bo może być tak, że zmienią się mistrzowie diametralnie. Tutaj mamy zwycięstwo Brauna Strowmana. Tutaj Montez Ford i Angelo Dawkins wygrywają z Rob-, Robertem Roodem i Dolphem Zigglerem. Tutaj mamy Jinder Mahal i Sami Zayn, w ogóle ciekawy tag team, ale wygrywają swój mecz. Money in the Bank Ladder Match i Michi Mia Yim wygrywa walizkę. Ciekawe. Z tych wszystkich zawodniczek to nie obstawiałbym, że ona wygra tą walizkę akurat, ale to jest niespodziewany mecz, tutaj się wszystko może wydarzyć. Tutaj nasi koledzy wygrywają. Tu Carmella z Doudrop wygrywa. Mamy Randy Orton i Matt Riddle przegrywają z Chadem Gablem i Otisem. Też ciekawe. O, tutaj Gunther obronił pas interkontynentalny. Big E zwycięsko z Drew McIntyrem wychodzi po raz kolejny. A walizkę mężczyzn Money in the Bank wygrywa Sheamus. W ogóle to jest ciekawe, że Roman Reigns jeszcze w ogóle bierze udział w ladder meczu, mając Undisputed W W E Championship, nie? Mało mu po prostu. Dobra, kończymy event. Przechodzimy jeszcze do Monday Night Raw. Zobaczymy, czy Atachi dostanie jakąś swoją szansę, czy dalej go nie będzie. Dalej go nie ma. Ciekawa sprawa, że Atachiego dalej nie ma tutaj w naszym Monday Night Raw, ale mówię, po prostu jest duży roster i może to być powodem. Możemy sobie jeszcze zerknąć na e, mistrzów, których mamy aktualnie. Tutaj mamy Undisputed W W E Championship, to ma Roman Reigns, Logan Paul, Paul United States Championship, Judgment Day oczywiście pasy tag teamu, Iyo Sky, mistrzynia kobiet, no i dziewczyny tutaj Katana Chance i Candy Dalej dzierżawią pasy tag teamu kobiet, nic się tutaj za dużo nie zmieniło. Tak jak żeśmy zaczęli, tak samo jest cały czas. Po prostu jeszcze nikt nie stracił pasa. No i mamy naszą zawodniczkę z walizką. Co tu możemy zobaczyć? Zobaczymy, jak sobie radzi nasz Atachi, czy on się tu wspina. No jest czternasty w rankingu, to on nie powinien być tak niełapany. On powinien normalnie walczyć jednak, nie? Ale mówię, na razie jeszcze nie doczekał się swojego debiutu. Przejdźmy jeszcze do N X T. Sprawdźmy mistrzów. Tutaj mamy Apollo Crewsa, N X T Champion, North American Champion Wes Lee. Czyli to było po prostu nasz Shady próbował się wbić o walkę o pas. Trzy razy z Wesem Lee, no i niestety trzy, w sumie trzy, dwa, dwa razy przegrał, a trzecim razem tam jakaś dziwna rzecz się stała. I na razie pas jest poza jego zasięgiem. N X T Tag Team Championship dalej jest w posiadaniu Del Fantasma, Women's Championship Roxanne Perez, no i pasy tag teamu kobiet posiadają też Katana Chance i ta, e, Kayden Carter. Zobaczymy, co tutaj na SmackDown się jeszcze dzieje. Co my tutaj mamy? Oczywiście mistrzem świata jest Seth Rollins. Gunther dalej posiada pas interkontynentalny, Judgment Day z pasami tag teamu, Rhea Ripley Mistrzostwo kobiet, pasy tag teamu, tak jak mówiłem, no i Sheamus ma walizkę. Powiem wam, że przesymulowaliśmy już dwie duże gale i na razie się nic nie wydarzyło, pasy nie zmieniły swoich właścicieli, zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że aktywność dalej będzie pod odcinkami taka, jaka jest, że będziemy po prostu cały czas dodawać tych zawodników. No i co? Miłej zabawy, pierwszych wygranych, pierwszych debiutów i widzimy się po prostu w następnych odcinkach. Ja się z wami żegnam, widzimy się prawdopodobnie jutro z następnym odcinkiem. Na razie, cześć!